Kleszcze boją się tej substancji jak ognia. Wydziela ją ich naturalny wróg. Zrobiony z niej odstraszacz ochroni cię przed kleszczami w 100%. Kleszcze już nigdy więcej cię nie ugryzą. Te szkodliwe pajęczaki będą cię omijać szerokim łukiem. Poznasz sposób, jak zrobić najlepszy i najskuteczniejszy środek odstraszający kleszcze. Pewnie już kiedyś zastanawiałeś się, jak dobrze uchronić się przed kleszczami. Mamy na to odpowiedź. Kleszcze mają swoich naturalnych wrogów. Są nimi mrówki. Mrówki polują na kleszcze. Wydzielają kwas mrówkowy, który w dużym stężeniu jest śmiertelny dla kleszczy. Jeżeli kleszcze go wyczują, to od razu uciekają w innym kierunku. Jeśli widzisz na spacerze mrowisko, możesz na nie położyć chusteczkę lub inny delikatny materiał. Mrówki zostawią na niej kwas mrówkowy. Ale nie musisz desperacko szukać mrowiska, aby uchronić się przed kleszczami. Wystarczy, że w aptece kupisz spirytus mrówczany. Wystarczy, że rozcieńczysz go z wodą w proporcji 1 do 1. Następnie miksturę przelej do butelki z atomizerem. Spryskaj nią ubrania przed spacerem, a będziesz w 100% chroniony przed kleszczami.